Cześć i czołem, dobry człowieku. Siadaj. No dzisiaj spotykamy się w okolicznościach nie najszczęśliwszych. W momencie, kiedy nagrywam ten film, yy, wojska rosyjskie wjeżdżają do Kijowa. Nie powiedzieć o tym nie sposób, ale nie będę też o tym mówił za dużo. Niech to robią mądrzejsi i bardziej odpowiedzialni ode mnie. Postanowiliśmy nagrywać i tego będę się trzymał. Róbmy to, co możemy. Ym, trzy rzeczy dzisiaj. Jak żeby inaczej. Zaczniemy od tego, jak wygląda wkurzony Holender, wkurzeni holenderscy naukowcy, którzy postanowili sprawdzić, skąd na holenderskich plażach plastikowe śmieci. Zidentyfikować, skąd dokładnie one pochodzą. Następnie o czymś, co można umieścić na skórze i jest grubości niemalże atomowej, a jest urządzeniem elektronicznym. Scala się ze skórą doskonale. A na końcu o tym, skąd się wziął i jak powstał sztylet Tutenchamona. Siadamy i czytamy. Zaczniemy od plaży, od jednej konkretnej plaży na holenderskim wybrzeżu Morza Północnego. Trzech bądź też troje, nie umiem rozpoznać po imionach, holenderskich naukowców postanowiło dowiedzieć się, skąd konkretnie biorą się śmieci, plastikowe śmieci znajdujące się na tej konkretnej plaży, wymywane przez morze. Nie było to zrobione metodą zliczania tych śmieci, analizowania. Nie, nie, nie. To są, słuchajcie, geofizycy. Patrzymy na artykuł z Geophysical Research Letters. To są fizycy morza, fizycy oceanu. I postąpili w sposób następujący. Wykonali, posłużyli się modelem, modelem prądów oceanicznych z okresu dwa tysiące piętnastego, pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego i wpuścili, w, wpuścili tak jakby takie wirtualne, hipotetyczne cząstki, kawałki plastiku pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku i cofali to godzina po godzinie, dzień po dniu, tworząc taki model, tu jest bardzo dużo matematyki, taki model, skąd najprawdopodobniej w tym miejscu wzięło się coś, co w tym miejscu wisi na powierzchni. I cofnęli strzałkę czasu, przejechali przez pięć lat, próbując się dowiedzieć, skąd to wszystko się mogło wziąć. W zasadzie, no, teoretycznie to się wszystko wydaje bardzo proste, ale nie jest. Jest bardzo skomplikowane. Zobaczcie tylko, jakie problemy trzeba rozwiązać. Na przykład, przypuśćmy, że śledzimy ruch jakiejś cząstki. Kawałek plastiku płynie sobie razem z falami, razem z prądami morskimi i dociera do brzegu. W większości takich symulacji, jak się okazuje, oni oczywiście krytykują swoich kolegów po fachu, taka cząsteczka udaje się, że się przykleja. Że jakby przykleja się do brzegu, czyli historia życia tej cząstki zatrzymuje się. Ale przecież może przyjść fala, to może zawrócić, to może znowu popłynąć gdzieś dalej. Więc oni posłużyli się jakimś swoim wyrafinowanym modelem odlepiania się kawałków plastiku od wybrzeża.
Zrobili też sobie taką, wykorzystali taką mapę pokazującą, gdzie się, gdzie jest najwięcej statków. Kolorem niebieskim tu są zaznaczone, jest gęstość łowisk, jest intensywność łowienia. Wybrzeże, całe wybrzeże europejskie zostało z, jakby przeanalizowane, skąd się bierze najwięcej plastiku, jakie rzeki wpadają. I to wszystko zostało ostatecznie nałożone na te, na te ich symulacje i bank. Mamy mapę winnych. Tak jakby to, co tu widzicie, to jest wynik ich symulacji. Czyli kolorem czerwonym zaznaczone są wybrzeża, to są, to są źródła w wybrzeżach, czyli no co, przychodzi człowiek na plażę, zostawia za sobą butelkę plastikową, ona może zostać potem wymyta i gdzieś tam wylądować. To są głównie źródła, powiedzmy sobie, cywilne, ludzie po prostu wyrzucający plastik. Mamy rzeki, czyli wszystko to, co trafia rzekami, to są punkty w różnych odcieniach szarości, a kolorem niebieskim są zaznaczone miejsca na powierzchni oceanu. To są fisheries, to są łowiska, prawdopodobieństwa łowisk. I jak przyjrzycie się, a tutaj kolorem żółtym zaznaczona krzyżykiem, to jest ta plaża, która ich interesowała. I to jest taka, powiedzmy sobie, mapa wstydu. Bardzo fajna rzecz, bardzo y, oni, oni to przedstawiają jako taką próbę wskazania palcem na konkrety. Bo wiecie, wszyscy wiemy, że jest plastik, wszyscy wiemy, że są śmieci, mówi się dużo o mikroplastiku. Natomiast to badanie miało na celu pokazanie, że przy pomocy nowoczesnej wiedzy, nowoczesnych technik symulacji można pójść dalej. I to, zwróćcie uwagę, że to pozwala na mówienie o odpowiedzialności, bo jeżeli mamy wysoki poziom zaufania do takiego modelu, to możemy być bardzo konkretni, czyli władze tego jednego miasta, patrząc na swoją plażę, mogą powiedzieć, hmm, słuchajcie, ludzie, którzy mieszkacie tutaj, czyli mamy, że tak powiem, kontakt człowieka z człowiekiem, władz z władzami. Ludzie, którzy tutaj wydają plastik, w dwudziestu procentach odpowiadacie, bo tutaj tak się akurat zakręciło. Zobaczcie, jakich tu jest dużo nie, nieintuicyjnych efektów. Na przykład tu mam jakieś miejsce na Oceanie Atlantyckim, gdzie jest jakieś łowisko, no i stąd część tego plastiku najprawdopodobniej pochodzi. Mamy po prostu taką wykonaną mapę. Jeżeli chcecie, to tutaj jeszcze to jest, jeżeli lubicie wykresy, a jeżeli jesteście moimi widzami, to pewnie lubicie wykresy. Tutaj to mamy w cyklu rocznym, to się zmienia. Czyli powiedzmy sobie, yy, można, można wskazać własne źródła holenderskie, głównie powiedzmy sobie wiosną. No tu mamy cykl roczny i jakie źródło jest w jakim stopniu odpowiedzialne. No i tyle. I to jest taka, to jest taka właśnie analiza próbująca troszeczkę to, to jest, to jest ważny moment zawsze w nauce, sprowadzenie czegoś z poziomu globalnego na poziom lokalny. Podobne rzeczy robi się też z emisją gazów cieplarnianych, z mikroplastikiem, a to jest, i oni, i oni to dają to społeczności światowej. Słuchajcie, mamy taki zestaw narzędzi, opisujemy je, korzystajcie z tego. Spróbujcie się dowiedzieć, skąd pochodzą plastiki w waszym otoczeniu. No, też ważna informacja na koniec, no <laughs> sami Holendrzy, sami sobie, przynajmniej w jednej trzeciej, sami sobie ten los zgotowali.
A następnie o wearable electronics. Wearable electronics, czyli noszalna, dająca się nosić elektronika. W tym przypadku Van der Waals Thin Films, czyli cienkie filmy, cienkie warstewki Van der Waalsa. Już wszystko tłumaczę. Tło jest następujące. Jest taka gałąź elektroniki nazywająca się Wearable Electronics i to jest, to są wszystkie rzeczy, które można nosić. Częściowo to są tkaniny, opowiadałem mniej więcej chyba dwa miesiące temu o tkaninie z włóknami magnetycznymi, którymi, którym można stworzyć ciuchy ładujące urządzenia elektroniczne. I to są, to są wszystko te rzeczy. Takie, żeby komputer to nie było coś, co jest skrzynką, tylko może być płaszcz będący komputerem. Natomiast można jeszcze iść dalej i próbować tę elektronikę zbliżyć do ciała jako coś, co, co można przykleić do ciała i nawet tego nie będziemy czuli. Tylko na czym polega problem? No to musi być elektronika miękka. Tymczasem cała konwencjonalna elektronika opiera się jednak na, na obiektach no co, krystalicznych, na ciałach stałych. I nawet jeżeli są mniejsze i mniejsze i mniejsze i elastyczniejsze, elastyczniejsze, to w pewnym momencie pojawia się problem z możliwością ich y, stosowania w bardzo takich delikatnych zastosowaniach. Zobaczcie, o, to jest, to jest miękkie, to jest elastyczne, to się da wyginać, ale no, filiżanki tym nie opakujemy. Tak? Nie opakujemy tym filiżanki. Więc pytanie, czy da się, da się pójść jeszcze dalej? I to jest, to jest właśnie od, próba odpowiedzi na to pytanie. Siły Van der Waalsa. Może zobaczmy, o czym mowa. Oni stworzyli takie y, bardzo cienkie płatki, zbudowane z malutkich kryształków y, siarczku, czy właściwie dwu disiarczku molibdenu. To jest półprzewodnik. Natomiast to nie jest jeden lity półprzewodnik, tylko o, zobaczcie sobie na animacji, to są płytki zbudowane z tego związku, połączone ze sobą tymi otoż właśnie siłami Van der Waalsa. To jest troszkę słabsze od zwykłych wiązań chemicznych, ale wystarczy. Ale wystarczy, żeby to utrzymywać w całości. Więc ostatecznie powstaje coś, co, co, co jest tak jakby jednym płatkiem i może przenosić sygnał, można z tego zbudować elektrodę, jak w tym przypadku. Natomiast jest też bardzo, bardzo miękkie. I, i teraz zobaczcie, jak to wygląda na skórze. Zobaczcie, jakie to jest podatne. To jest płatek wykonany z, z tego materiału, położony na skórze. Na zbliżeniu zobaczycie, że to jest tak cienkie, że to wnika po ściśnięciu i ściągnięciu, to wnika w zagłębienia w skórze, w pory na skórze. Tutaj mamy przekrój przez, przez skórę. No, zwróćcie uwagę, że to, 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 to wnika w te naj, najdrobniejsze zagłębienia w skórze. No i to tworzy razem z tą skórą układ elektroniczny. Druga ważna rzecz na też no, pięknej animacji, to jest ta, ta tocząca się kuleczka symbolizuje jakąś cząsteczkę chemiczną. To pokazuje, że, że uzyskany w ten sposób film Jest przepuszczalny. Wyobraźmy sobie, że ta kuleczka to jest cząsteczka wody, czyli, czyli skóra może oddychać, może następować wymiana gazowa. Moglibyśmy tym pokryć całą dłoń człowieka i ona, no, nie czulibyśmy tego zupełnie, w dodatku mogłaby oddychać. A wiecie, jakie cienkie to jest? To ma grubość dziesięciu nanometrów, <laughs> czyli to są już, słuchajcie, schodzimy do takiego poziomu, że to jest kilkadziesiąt odległości międzyatomowych. To ma grubość kilkudziesięciu atomów. Dla porównania, gdyby yy, to ma centymetr, powiedzmy sobie, tak? Czyli to ma centymetr na centymetr i ma grubość dziesięciu nanometrów. Czyli to jest tak jakby coś, co ma kilometr, miało grubość milimetra. Czyli to, co widzicie, ta elektroda, jest takim kocykiem o grubości milimetra, wielkości kilometra. To jest bardzo cienkie. Przenoszenie tego na skórę to jest w ogóle cała inna opowieść, jak, jak, jak to się dzieje. No i tak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, no, noszalna elektronika wykonali, czyli to już było też wcześniej testowane, oni wykonali funkcjonalne urządzenie do monitorowania pracy serca, czyli E K G, i pracy mózgu, czyli E E G. Wykonali, działające, czyli przetestowali to w warunkach bojowych i to jest ich, że tak powiem, to jest ich powód do chwały. Tak to mniej więcej wygląda. No, czyli co? No, no zbliża nam się elektronika jeszcze bardziej do ciała. Naprawdę można ją już w tym momencie nosić i nawet o tym nie wiedzieć. A na koniec o sztylecie Tutenchamona. Wspominaliście ostatnio w komentarzach, że wam się podobają te y, tematy archeologiczne. Powiem wam szczerze, mnie też. Mnie też. Słomki, pamiętacie słomki majkopskie? To są świetne tematy, bo one łączą ze sobą, łączą ze sobą nauki ścisłe i nauki humanistyczne. Poznajemy historię, historię ludzką, historię człowieka, ale jak ją poznajemy? Słuchajcie, dzisiaj to już nie jest jakiś tam dziady z miotełkami, to jest, słuchajcie, wysoka technologia. I to będzie przy okazji dzisiaj pretekstem, żeby trochę wam pokazać jedną z moich ulubionych technologii yy, obrazowania. No i przy okazji trochę o tej technologii pomówimy. Najpierw sam sztylet. O, oto i sam ten ów sztylet. Yy, to mamy z kiedy? To mamy czternasty wiek przed yy, P N E, przed naszą erą. Tutenchamon. Jesteśmy na, na, na takim mniej więcej poziomie, czternasty wiek przed naszą erą i mamy taki oto sztylet znaleziony w grobowcu Tutenchamona. No i teraz co z nim? Tu mamy zdjęcie oryginalne z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Tu mamy dwie strony tego. To są zdjęcia wykonane obecnie. Nawiasem mówiąc, zobaczcie, jak dobrze przechowywany. Te, jak porównacie te plamki nawet poszczególne, ta strona to jest to samo co ta strona, no to już dalej nie niszczeje. Czyli od stu lat mniej więcej to są, to są w zasadzie te same plameczki, dobrze przechowywany. No i co? Jak on powstał? Skąd on się wziął?
Z ciekawości zobaczyłem autorzy tego artykułu, Japończycy. To są, to, to są właściwie Japończycy. Oni badali pewne japońskie, bardzo stare miecze, ponieważ była hipoteza, że, to, że one pochodzą z żelaza meteorytowego. Mówimy tutaj o czasach, to jest, słuchajcie, tu mamy tysiąc czterysta przed naszą erą. No nie do końca wiadomo, czy na terenie Egiptu oni umieli rzeczywiście wytapiać żelazo. Formalnie to jest jeszcze epoka brązu. Formalnie jesteśmy w końcówce epoki brązu, czyli oni w zasadzie no, nie umieli jeszcze wytapiać żelaza tak na luzie. To nie, to, no, no właśnie, no, trwają dyskusje. Więc jedna z możliwości jest taka, jeżeli znajdujemy coś żelaznego, co wygląda na obrobione, no to być może to pochodzi z żelaza meteorytowego, bo ono jest względnie czyste, czyli jest żelazem. Natomiast no, nie trzeba go, można nieznacznie podgrzać, nie trzeba wytopić. No i tutaj prawdopodobnie tak jest. Autorzy tego artykułu wcześniej przeprowadzili bardzo podobne badanie i podobne rozumowanie w odniesieniu do jednego z tradycyjnych cesarskich mieczy japońskich. I odkryli, że właśnie było pochodzenia meteorytowego. Więc przyjechali do Egiptu i tam na miejscu wykonali takie, o to zresztą wam pokażę, jakie to jest piękne. Tutaj rękojeść złota. Zobaczcie, jaki piękny przedmiot to jest. No, no, piękne detale, pooglądajcie to sobie. Natomiast oni się skupili jednak na tym, na ostrzu, na ostrzu tego sztyletu. I co? <laughs> I zbadali występowanie pierwiastków, różnych pierwiastków, to są dwie strony tego. Mamy tutaj nikiel, siarkę i chlor. Im silniejszy sygnał, tym silniejszy, tym, tym silniejszy sygnał od danego pierwiastka w danym miejscu. Więc to są mapy pierwiastkowe powierzchni tego sztyletu. Coś, coś pięknego, coś ciekawego. Wiecie, jak to się robi? To się robi promieniowaniem rentgenowskim. To jest tak zwana fluorescencja rentgenowska, czyli bierzemy, <laughs> to, to się wykonuje takim pistoletem tak naprawdę. Przejeżdżamy nad tym, co chcemy zbadać i strzelamy promieniowaniami, promieniami rentgenowskimi. Czyli to są, no, to są fotony, światło o wysokiej energii. Pobudzamy te atomy, które tam się znajdują, a właściwie jądra tych atomów i zależnie od tego, jakie to jest jądro, jaki to jest atom, uzyskujemy w odpowiedzi nieco inne światło. Czyli, czyli świetna metoda, żeby zbadać skład pierwiastkowy. Świecimy jakimś określonym promieniowaniem rentgenowskim w to miejsce i wtedy na przykład zaświeci nam się w odpowiedzi tylko nikiel, albo tylko siarka, tylko chlor. Więc jeżeli się zastanawiacie, jeżeli lubicie oglądać jakieś filmy, seriale kryminalne, jakieś C S I Miami, C S I Las Vegas, co jest możliwe, co da się dzisiaj wykonywać, no, no więc jeżeli zobaczycie coś takiego, no to proszę bardzo, takie rzeczy da się wykonywać. Czego oni szukali? Szukali wielu rzeczy, między innymi śladów po tak zwanych figurach Widman, Widmanstätten.
To jest świeża powierzchnia, taka, taka, taka dobrze wypolerowana meteorytu żelazistego. Na tym zdjęciu nie za dobrze to widać, może znajdziemy lepsze. Żelazo meteorytowe ma takie charakterystyczne kształty. To są właśnie te kształty Widmanstättena, na cześć faceta, który na początku dziewiętnastego wieku je opisał. I to jest charakterystyczna rzecz dla, dla takiego typu żelaza meteorytowego. To się nazywa oktaedryt. Mamy lamelki, mamy takie, takie, takie płaszczyzny z jednego typu minerału i z innego typu minerału. To są dwa różne stopy żelaza z niklem. I to jak, jak widzimy coś takiego, to wiemy, że to jest żelazo meteorytowe. Można to uzyskać inaczej, ale zasadniczo to jest jeszcze bardziej skomplikowane niż żelazo meteorytowe. Więc znaleziono to. Krótko mówiąc, tutaj to znaleziono. Nawet, słuchajcie, gołym okiem, jak się, jeżeli wiedzieć, czego szukać, to w pewnych miejscach, tu patrzymy na nikiel, mamy więcej i mniej niklu. W tym miejscu może wy też to zobaczycie, są też powiększenia, mamy takie, mamy takie charakterystyczne kreski, charakterystyczne smugi. O, tu są powiększone. To jest to, co oni robili na tej swojej próbce japońskiej. Tutaj to widać jeszcze lepiej. Tak to, tak to powinno wyglądać. I mniej więcej coś takiego też znaleziono. Czyli potwierdzono, słuchajcie, potwierdzono, że to pochodziło z żelaza meteorytowego. Ale za co my kochamy te artykuły? Za łączenie ze sobą różnych dziedzin wiedzy. Czyli tak, wykonali te badania, pojechali z tym pistoletem rentgenowskim, pomierzyli te pierwiastki, a później do źródeł, słuchajcie, czyli siadamy do tekstów z tamtej epoki, do zapisów. Są takie zapisy, są takie zapisy dyplomatyczne, co dostał, dostał król, bo to, bo to nie faraon, to król Tutenchamon, co dostał, jakie dostał prezenty. I jest taki zapis właśnie z tej epoki, że, że otrzymał, że Egipt otrzymał jakby sztylet. Jest opisany pewien sztylet, że został otrzymany w darze dyplomatycznym, powiedzmy sobie, z tej epoki. I oni przypuszczają, że to jest właśnie ten sztylet opisany w czternastowiecznych źródłach. Skąd? Prawdopodobnie z państwa, z imperium o nazwie Mitanni. Ja przyznam się, że jeszcze jakiś czas temu o nim nie wiedziałem. Zacząłem się troszkę interesować starożytnymi kulturami i odkryłem, że ten Egipt, Egipt, Egipt to wcale to nie była największa superpotęga tamtych czasów. Dalej na północ, tam gdzieś mamy Anatolię, rejony Turcji obecnej, gdzieś tam te okolice. Było tam przez długie, długie stulecia piękne imperium o nazwie Mitanni. I przypuszcza się, że oni tam na miejscu umieli obrabiać żelazo. Oni oszacowują, że to trzeba było podgrzać gdzieś do mniej więcej ośmiuset stopni, żeby to troszeczkę jednak wykuć. I oni tam to wykonali. Czyli prawdopodobnie historia była taka.
że, że tam to zostało, tam, tam, tam został wykonany ten sztylet, i to złoto, i to żelazo, złożone, przysłane do Egiptu w darze i, i tam trafiło w ten sposób w ręce Tutenchamona. Fajne rzeczy, prawda? No fajne. Fajne. I na koniec tylko obiecałem, że nie będę za dużo, za, za dużo ani się wymądrzał, ani nie będę y, smęcił. No zresztą za mną te flagi Ukrainy y, wiszące po całym mieście to nie przez przypadek. No cóż mogę powiedzieć, no ja robię swoje, yy, że tak powiem, no co, no róbmy swoje, tak? Róbmy swoje, działajmy na tyle, na ile możemy, wspierając Ukrainę. Ale no cóż, nie będę się wymądrzał, nie będę za was myślał ani mówił. Do zobaczenia. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze i będziemy się widywać w Czytamy Naturę. Do zobaczenia.